Dzisiaj ponownie Kornwalia i miasteczko Hayle, piaszczyste plaże oraz wydmy. Przepiękne miejsce. Zapraszam do zwiedzania wraz ze mną tego miejsca. Dla mnie osobiście jest to jedno z piękniejszych miejsc w Kornwalii. Wydmy, te wydmy tutaj są ogromne po prostu. Kiedy byłem tutaj pierwszy raz, chyba 2 lata temu, byłem normalnie w szoku. Tutaj zobaczcie te wszystkie klimaty. Piasek, woda. Ach, dobra, lecimy dalej. Wydmy, piasek, po prostu rajski widok. Paradise? Chyba tak. Ten piaseczek, ten piaseczek i taki krajobraz naokoło. Za kilka godzin, o godzinie 16 będzie tutaj wielki odpływ i wtedy ta plaża się powiększy jeszcze kilkakrotnie. Jest to jedna z najdłuższych plaż, w sumie to najdłuższa plaża w Kornwalii, The Towans, która ma około 3 mile długości, czyli mniej więcej jakieś 5 km. Ciągnie się i ciągnie tam. A z tej strony jest plaża Hayle. Prawdziwe wielkie wydmy będą kawałek drogi później i kiedy je zobaczyłem pierwszy raz, byłem naprawdę zaskoczony. Ja nawet nie pamiętam, czy takie kiedykolwiek widziałem w Polsce. Jest fajnie ciepło, jest niby teoretycznie 17 stopni, ale odczuwalna temperatura jest o wiele mniejsza, ponieważ z tej strony mamy Atlantyk, jest to część zachodnia Kornwalii, także wiecie, tutaj są wiatry od Atlantyku. A tam na horyzoncie miasteczko St. Ives, w którym byłem wczoraj. Nie ma takiej drugiej plaży w Kornwalii. Jeszcze jak się fajnie trafi, że odpływ jest rano i słońce świeci prosto w twarz, no to miejsce jest naprawdę super. Gdzie akurat jest odwrót, ponieważ przypływ był rano, a odpływ będzie dopiero w godzinach późniejszych, czyli o 16. To oczywiście skały, klify. I to będzie nas właśnie tutaj prześladować cały czas. <laughs> Oczywiście w cudzysłowie prześladować, ponieważ są to bardzo piękne skały. Mi bardzo się tutaj podoba, a wam? Myślę, że także. Piękne skały, plaża i morze. Jedna z małych kawiarenek, ale chyba zamknięta jeszcze jest. Zresztą wiele takich miejsc zbankrutowało niestety w ciągu ostatnich 2 lat. Szkoda. Tutaj widać, że płynie jakaś woda. I mamy odpływ. Jakby nie było. Dosyć ciekawie są te skały popękane, co daje nam wtedy między innymi tutaj takie cuda natury. Jak na przykład to miejsce.
Ciekawe, prawda? Teraz tędy przejdę. Tylko trzeba uważać na głowę, żeby sobie jej nie rozwalić, bo to byłoby bardzo nieprzyjemne. Ale zobaczcie, no przecież niesamowite to jest. A tutaj już kolejne groty wyrzeźbione przez wodę. Troszkę wieje, trudno, ale między innymi tutaj możemy zobaczyć taki zielonkowaty odcień wody. Ta, która jeszcze nie odpłynęła do morza, bo nie zdążyła. Była za głęboko. Cóż, w takich miejscach trzeba także uważać, ponieważ jak to widzimy, klify lubią się obsunąć i mogą nas zabić takimi wielkimi kamieniami. Tutaj zaczynają się już wydmy i tak się zastanawiam, czy pójść teraz nimi, czy po prostu tamtędy wracać. One są tak wielkie, niesamowite. Byłem w szoku, naprawdę byłem w szoku tam za pierwszym razem, także tym <laughs> razem myślę, że tak samo będzie. Dosyć fajne jaskinie oraz stojące skały będą troszkę później. Także póki co wspinam się na górę. Lekko nie jest, piasek się sypie. Ale dobra, chodźcie ze mną. To wszystko tutaj, te małe górki i ta cała nizina to są wydmy. Z tym, że o wiele ładniejsze są tam kawałek później, także cierpliwości, zaraz tam dojdę. A trzeba się przebijać taką ścieżką. Taką ścieżką właśnie. Za mną wydma, a my nie możemy zapomnieć o nawadnianiu się, także wodę trzeba pić. I taka ścieżka teraz. Prawie jak w Polsce. Wydmy, morze, plaża. Przepiękna sprawa. Typowo pustynne ułożenie piasku przez wiatr. To wygląda teraz prawie jak krater wulkanu. Krater wulkanu. A to tylko piasek i wydmy. W samym środku teraz. Nic, tylko piasek. Ach, Kornwalia zaskakuje. Zaskakuje. Takie miejsca tutaj są, że naprawdę głowę urywa. Och, wprost przepięknie. Wprost przepięknie tutaj jest. Jestem zauroczony.
Przede mną już najciekawsza część wydm, czyli Hail Gwydion Towans. Wydmy, które były zagospodarowywane przez ludzi przez ponad 5000 lat. Dobra, to tędy. Jest mała wichura teraz, ale to nic. I spójrzcie, tutaj te wszystkie zielone pagórki to są po prostu wydmy. Ale teraz wieje, masakra. Właśnie są takie zielone z powodu dużej wilgotności powietrza i dlatego świetnie nadawały się pod jakieś tam uprawy warzyw czy innych rzeczy. Żeby nie było, wszędzie jest piasek. Wszędzie jest piasek, tak. To są naprawdę wydmy. Takie może trochę unikalne, ale po prostu niesamowite. Jest to oczywiście miejsce chronione, także wiecie. My lubimy takie chronione miejsca, ponieważ jest to przyroda, którą należy szanować i chronić. Tutaj te wydmy są takie troszkę już ubite, ale te, które mnie najbardziej fascynują, czyli piaszczyste, są tam bliżej morza. Dlatego właśnie zaraz uderzę w tamtym kierunku, a póki co zobaczcie, jakie to jest potężne tutaj. Obecnie rezerwat przyrody. Chroniony oczywiście. Chroniony. Teraz to świetnie widać, co jest pod tą darnią. Piasek. Po prostu piasek. Coraz bliżej morza i zaczynają się właśnie takie klimaty teraz. Przepiękne wydmy. I zobaczcie, jaki jest wielki odpływ. Jaka jest wielka plaża teraz. Ach, wydmy. Jakieś muszelki nawet są, można znaleźć na wydmach. No i piaseczek. Piękny. Ja tam po prostu jestem w siódmym niebie teraz. W siódmym niebie. Już nic więcej nie potrzebuję. Te wydmy nie mają końca. Jak ktoś ma czas, to może tam chodzić godzinami. Ja tymczasem za chwilkę schodzę na plażę i na punkt widokowy Peters Point. Tymczasem teraz możemy zobaczyć, jak jest wielki odpływ. Ale to jeszcze nie wszystko. Ma być jeszcze większy. Niesamowicie wygląda ta skała tutaj, tak oderwana od klifu. To jest prawdopodobnie już Peters Point. Wielka plaża. I tam w tych skałach jest mała jaskinia.
Ach, to jest jednak skała bez nazwy na plaży Gwydion Beach. Ładnie to wygląda. Zaraz tam zejdę na dół. Cudownie, prawda? Cudownie. I tam na horyzoncie jeszcze jest latarnia Godrevy. Taka mała wysepka jest. Peter's Point jest po tej stronie, ale jest troszkę za bardzo pod słońce. Mimo wszystko, na dole są też fajne jaskinie. Także troszkę cierpliwości i zaraz tam będę. Jeszcze jedna niesamowita skała. Pamiętam, że jak tutaj byłem pierwszy raz, to szedłem rano dołem i gdy już wracałem górą, wszystko to było zalane wodą, bo był przypływ. A dzisiaj jest wprost odwrotnie. Ależ to jest ujęcie niesamowite wprost. Przepięknie. Kozacko jest, po prostu kozacko. Przyznajcie sami. Zszedłem już na dół na plażę Gwydion Beach i patrzcie, <laughs> jakie tutaj są klimaty. Ta cała skała jest obkropiona jakimiś skorupiakami. To jeszcze woda i klify. Po prostu mnóstwo tego jest. Mnóstwo. Jeszcze parę godzin temu to wszystko było zalane wodą. A teraz mamy odpływ. Cóż, no i mamy to. Pierwsza wielka skała oderwana od klifów. Tak sobie samotnie stojąca na plaży. Niesamowity kolos. A tutaj jaskinia wymyta przez wodę. Tutaj kolejna wielka grota. Za tym rogiem jest następna. A za moimi plecami jest wielka, samotna, stojąca skała. Ale muszę ją obejść z drugiej strony, ponieważ teraz jest centralnie pod słońce. Więc tylko tak wam pokażę. I dokładnie chodziło mi o tą skałę. Potężny twór oderwany od klifów. A klify same w sobie też niesamowite. Tam jest kolejna grota jakaś. Patrzcie. Potężne są.
Tak, trzeba przyznać, że plaża jest potężna, ale pełny odpływ dopiero będzie za godzinę. I wtedy, z tego co pamiętam, to można suchą nogą dojść tutaj do tej małej wysepki. Jeśli się nie mylę, to właśnie to jest Peters Point. Jaskinia, w sumie taki tunel tam wykuty w środku, z okienkiem na drugą stronę. To już zaraz tam podejdę zobaczyć. Dokładnie to wygląda w ten sposób. Aj, trzeba uważać, nie? Okienko na świat. Można by rzec, okienko na świat. Tak, myślę, że to już tyle w tym filmie. Kornwalia, piękna plaża, skały, klify, jaskinie oraz wydmy, także miejsce naprawdę warte polecenia. Zapraszam i polecam. Tutaj się nie można nudzić. Zobaczcie. Nic, do zobaczenia. Do następnego razu.